Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku, w nowym roku, w kolejnym już tutaj można by rzec sezonie na tym moim kanale. Dzisiaj będę chciał poruszyć kilka tematów, także już taki zrobię prolog, wstęp do tego, co będzie. Najpierw będzie taka opowieść tego, co się wydarzyło w zeszłą sobotę, bo miałem mały wyjazd na Podlasie. Potem przejdę do tematu ważenia kilku sztuk z tyłu, tych październikowych królików, a na samym końcu pokażę Wam jeszcze samiczkę od mojego przyjaciela Mateusza Markowskiego, która wróciła do mnie. Samiczka nie wróciła, genetyka wróciła od niego, samiczka przyjechała od niego do mnie do hodowli, także to, to będzie później. Jeszcze tam parę słów opowiem odnośnie e, informacji, bo też mnie dopytywaliście o moment, w jakim rozpoczynam rozród królików, także to będzie w dalszej części. Teraz jest na stole pewien jegomość, który będzie tłem mojej opowieści, ale to też będzie on takim trochę łącznikiem tego dalszego wywodu, jak i tego obecnego. A więc w, zeszło, w zeszłą sobotę, gdy tutaj dodawałem już Wam filmik, to ja byłem w drodze na Podlasie razem z moim serdecznym przyjacielem i towarzyszem tych dalszych i w większości takich króliczych wyjazdów, Piotrkiem Chmielem. Razem właśnie z Piotrkiem ruszyliśmy do trzech miejsc, do trzech naszych hodowlanych, ale i nie tylko przyjaciół i kolegów. Pierwszy punkt, może za chwilę to powiem, ale jeszcze tutaj troszeczkę wcześniej. Mam nadzieję, że żaden z tych moich kolegów nie będzie miał mi za złe, że jego personalia, jak i miejsce zamieszkania podaje, ale myślę, że też to będzie taka dla nich trochę reklama, czy też informacja dla tych osób, które nie wiedzą, że tacy hodowcy w takich barwach olbrzymów występują, czy też na mapie hodowlanej są. Także to też będzie takie trochę ułatwienie i to już ja nie chciałbym być tutaj mediatorem, czy też adwokatem ich, więc już jak będziecie chcieli, to musicie sobie z nimi rozmawiać. No ale to zaraz wszystko Wam opowiem. Więc punkt pierwszy naszej, naszego wyjazdu to było Dobrzyniewo Kościelne, czyli pan Jarosław, nauczyciel, mentor, no można by go w wielu superlatywach i określeniach tutaj przedstawić, ale no wiecie, że to jest człowiek, który pojawia się bardzo często duchem, no bo fizycznie nie, ale duchem, jego króliki widzicie, ale o panu Jarku już opowiedziałem bardzo dużo i można by jeszcze opowiadać, no ale nie chcę wam też tutaj być monotematyczny. Więc dojechaliśmy do pana Jarka, jakiś tam krótki przegląd, parę sztuk pokazał, no ale byliśmy już umówieni we trójkę u Piotrka Sajewskiego, więc no, ruszyliśmy, to, był te, to była droga trochę już dla mnie nowa, bo za Białystok w stronę granicy z Białorusią, miejscowość Gródek, tam właśnie zamieszkuje Piotr Sajewski. Piotr, który, jak to on mówi, Bakcyla ma już od dawna złapanego, ale teraz wchodzi na takie większe obroty hodowlane, bardziej chce się tym królikom oddać, poświęcić, więc też i ode mnie ma króliki i od pana Jarka, jeżeli tu mówimy o królikach szarych, ale to, co zauważyliśmy właśnie u pana, u pana, u Piotrka Sajewskiego z panem Jarkiem, mylą mi się tematy, mylą mi się, mi się słowa, wyjmował nam czarne samice. Zwłaszcza czarne samice, które już są urodzone u niego, bo Piotr ma, tak można by rzec, pół na pół szare z czarnymi, jeżeli chodzi o, o liczebność stada. Czarnych samców ma dużo obcych, więc to są takie no, zbliżone wyglądem, no ale inne króliki, ale te samice czarne to już są praktycznie wszystkie urodzone u niego i naprawdę samice bardzo potężnych, mocnych rozmiarów, szerokie, na mocnych głowach, no króliki ponad dziewięć kilogramów, pewnie niektóre to i po dziesięć by miały, także tutaj jeżeli chodzi o hodowców czarnych olbrzymów, to Piotr myślę, że w niedługim czasie, a nawet w szybszym niż niedługim czasie wpisze się na dobre w mapę hodowlaną, jeżeli chodzi o olbrzymy czarne, bo jak sam mówił, ma na, tej, na punkcie tej barwy takiego małego hopla, bardzo mu się te króliki podobają. No poza tym szare króliki nie odstępują, bo też żeby nie było, że ma tylko czarne. Nie, szare ma na takim samym poziomie, jeżeli chodzi o budowę, co czarne, tylko jak szare nam pokazywał, to ma bardziej młodsze stado, młodsze króliki, kwiecień, majowe, także to jeszcze króliki, które nie do końca się ukształtowały, bo te czarne to już są zazwyczaj, to ma tam jakiegoś samca chyba dwu- czy trzyletniego, samiczki to już są no ponadroczne, także to już króliki, które praktycznie się wykształtowały, jeżeli chodzi o te kwestie wyglądowe, więc tam po, po krótkim przeglądzie stada, jakiejś małej gościnie, no, czas nas gonił, nie mieliśmy zbytnio też, gdyby to była jeszcze, <laughs> wiecie, dwa dni, to by było pewnie za mało, gdyby chciał wszystko na spokojnie zrobić, no ale następny punkt, pan Roman Sadowski już na nas czekał. Roman, który mieszka w Złotorii, to już są okolice bliższe Białegostoku i Roman, który można by rzec specjalizuje się w olbrzymach belgijskich białych, ma tam jakieś małe dodatki pojedyncze szynszylowe, coś szarego, ale jeżeli chodzi o taką docelową czy też bazową barwę, czy też rasę, na której pan Roman kładzie największy nacisk, to są olbrzymy białe. No i tam naprawdę to jest bardzo dobry towar, dużo tego ma, mocna budowa, mocne głowy, mocne uszy, łapy. No, ten olbrzym belgijski biały w tych ostatnich latach, nie tylko w Polsce, ale ogólnie w Europie, uległ zdecydowanej i diametralnej poprawie. To, co było kiedyś, to były, kiedyś to były takie no, lekko przerośnięte termondy, a teraz to są olbrzymy wizualnie szare, tylko w białej barwie. Króliki naprawdę genetycznie już są bardzo dopracowane, także jeżeli ktoś hoduje olbrzymy białe, to na pewno, jeżeli jeszcze nie słyszał, chociaż myślę, że, nie, że byłoby to ciężko panu Romku, to pan Roman Sadowski naprawdę jest kolejną osobą godną polecenia, od którego można spokojnie umawiać się na przyszłość, czy też obecnie, nie wiem jak tam jest z dostępnością, ale materiał genetyczny naprawdę pan Roman ma wysokich lotów, bardzo dobre króliki.
No i od pana Romka udaliśmy się znowu do Dobrzyniewa, do, do pana Jarosława, który no już tak na spokojnie pokazywał wszystko, co tam w swoich klatkach ma. No to jak co roku, to jest to samo. Króliki naprawdę potężne, mocno zbudowane. No, od wielu lat, to, to wiecie, no ja tutaj opowiadam o panu Jarku, ale to nie bez kozery, bo to jednak jest polska czołówka hodowlana olbrzymów. To jest rok za rokiem powtarzalność, te same króliki, mocne króliki, nie jest tam jakiś zmieniany typ, raz taki, raz siaki. No i właśnie ten pan, który tutaj skacze, jest takim łącznikiem, gdyż to jest królik o numerze W dwa trzy cztery sto sześć, urodzony końcem marca, po samcu W dwa trzynaście czterdzieści dwa, ojcu tych tutaj z tyłu październikowych i samcu, który to od dwóch miesięcy znowu jest na Podlasiu pana Jarka, i króliku, który no trafia się można by rzec raz na ładnych kilka lat. Samiec ten obecnie już dwuletni, wagowo pewnie dobija pod dwanaście kilo. Kryje jak szalony. Dzieci się rodzą i u mnie, i u pana Jarka. Ja tu mam chyba z tego obecnego sezonu, czyli licząc od września do... Ostatnio się chyba urodziły w grudniu te jego dzieci. Jakoś tak na początku grudnia, bo on początkiem listopada wyjechał. To mam pięćdziesiąt sztuk z tamtego rzutu. Tutaj u mnie były, jak on przyjechał taką już końcówką zimy, bo ja go chyba przywiozłem na koniec lutego, to też zostawił mi dwa czy trzy mioty, właśnie ten tutaj na stole jest tego jednego miotu z końca marca. Teraz pojechał do pana Jarka, wtedy też już zrobił robotę. No samiec kapitalny, jeżeli chodzi o wielkość, bo to jest kloc. No możecie sobie zwizualizować. No ten syn pewnie długością będzie zbliżony do niego, tylko jeszcze by trzeba dodać pół szerokości do tego. No i dwa razy taką głowę. Ale właśnie głowa u tego samca, dlatego ja tego królika tutaj specjalnie dałem na stolik, żebyście sobie go obejrzeli i ewentualnie za pół roku czy za jakiś czas, jak będzie mu dane zdrowie i długo żyć, zweryfikujemy. Bo tamten samiec to głowę to nabrał teraz już po ukończeniu roku, aż o dziwo, no naprawdę zrobił taką kolosalną różnicę w wielkości i wyglądzie głowy. No jest przepotężny samiec. No a poza tym u pana Jarka jeszcze jest właśnie brat tego mojego samca, znaczy mojego malinowskiego samca, trzy cztery siedem jeden. Taki sam bym powiedział, no i tam króliki z jeszcze innych linii, no samiczki tak samo <clears throat> pierwsza klasa, a i parę szynszylowych również się u pana Jarka znajduje, bo też tam ma tak podzielone stado. No wiadomo, docelowy główny kolor są szaraki, ale coś tam szynszylowego jeszcze w klatkach w Dobrzyniewie jest, także no jak będzie, jak ktoś się mnie pyta, to ja od lat jestem monotematyczny. Jeżeli chodzi o olbrzymy szare i osobę godną polecenia, to zawsze w pierwsze słowo, pierwsza ślina na język, to pana Malinowskiego kierunek podlaski mi przynosi. Aby, aby jak tak dalej, jak najdalej tak się panu Jarkowi tylko darzyło i to udawało.
No a ja powoli będę przechodził już do tego wspomnianego na samym początku tematu odnośnie właśnie ważenia tych królików z dwudziestego października. Wyjmę kilka sztuk, tak żebyście sobie też zwizualizowali, bo to już pokazywałem Wam tak ogólnie w klatkach i, i znacie ich kulisy wcześniejsze życia i na Facebooku niektóre sztuki już były, także taki łącznik pokazania, zweryfikowania tego, co mówię z wagą, yy, zaraz Wam pokrótce zaprezentuję, no a tak jak już rzekłem wcześniej, na samym końcu to zrobię taką może zajawkę, bo tak wygląda, o, śpi sobie, ta samiczka od Mateusza Markowskiego, którą więcej pokażę później. Jest to młoda samiczka na mega ciemnej okrywie, ale o niej więcej. Jak ktoś jest zainteresowany, to proszę być cierpliwym, czekać aż wszystkie wątki po kolei mi tutaj będą się nakładały i, i, i dojdziemy do tego tematu. Także chowam go i przechodzę do maluchów. Pierwsza sztuka z października już na stoliku, przygotowana do takiej weryfikacji wagowej dla Was, bo ja już jej wagę znam. Jej, jego, bo to jest samczyk, ale jej, jeżeli chodzi o sztukę. W dwa, dziesięć, cztery, trzynaście. Czyli z tego miotu po samicy sto trzydzieści cztery. Z tego, co Wam mówiłem, że takie są króliki najmocniej, najlepiej rosnące, najfajniej wyrośnięte. No ojciec to wspominałem już, jaki numerek, więc W dwa trzynaście czterdzieści dwa. Dzisiaj już bez mojego pomocnika wagowego. Zobaczcie, waga dodaje pięć gram, no ale macie, więc wytarujemy ją, żeby nie było zero zero zero. Spróbuję to zrobić na jednym niesieniu, żeby nie było, że coś tnę. trzy pięćdziesiąt. On jak się rusza ten koszyk, widzicie, ta waga się cała z nim tak od góry muszę złapać, żeby te światło troszeczkę się tak nie odbijało w wyświetlaczu. trzy pięćdziesiąt. I mówimy tutaj o króliku, który jest urodzony, tak jak wiecie, dwudziestego października. Trochę ta waga się chwieje, więc muszę ją jakoś lepiej ustawić, żeby ona odpowiadała. Na tutaj wagę dobrze, o, teraz będzie stabilniej. O króliku, który ma dwa miesiące i dzisiaj mamy, o rety, jak te dni szybko lecą, no nie wiem, początek stycznia, któryś dzień stycznia. Nie ma chyba jeszcze dwa i pół miesiąca on. Mamy wagę trzy, trzy i pół kilograma, czyli przyrost, e, przyrost tygod-, dzienny pięćdziesiąt gram, tygodniowo trzysta pięćdziesiąt, tak, siedem razy trzysta pięćdziesiąt. A tutaj Wam pokażę, bo tak jak mówiłem, najsłabszy, najsłabsze przyrosty ma ten miot półszynszylowy, czyli te króliki po tym samym ojcu, tylko samiczce szynszylowej. Tu jest królik o numerze dziesięć cztery dwadzieścia sześć, to akurat jest samczyk.
Waga tak samo, żeby nie było, wskazuje zero. Pokazałem. Nie dotykam nic. Więc te najsłabiej rosnące króliki, czyli pół szynszyle, dwa dziewięćdziesiąt pięć łamane na trzy kilo. Więc też wydaje mi się, że jak na, na takie króliki to nie jest chyba zły jakiś tutaj wynik wagowy. Teraz będę musiał troszeczkę pokombinować, bo się będę tutaj chciał dostać do tej klatki, a tu będę musiał stolik z moją niezawodną tablicą odsunąć. O, udało się całkiem sprawnie to zrobić. Siostra tego samczyka, wcześniejszego z pierwszego miotu, czyli z tych najmocniejszych, W dwa dziesięć cztery piętnaście. I to ona razem z bratem to są króliki z najlepszymi przyrostami, najfajniej rosnące. No i tutaj ku nim bym się skłaniał, że to, to takie będą predyspozycje, czy też po prostu jakiś zalążek tego, że to mogą być najfajniejsze sztuki. Oczywiście, jeżeli będzie dopisywać im zdrowie i nic się im nie zadzieje w międzyczasie, jakieś choróbska i inne tego typu nieprzewidziane rzeczy. trzy pięćdziesiąt ma wać panna. Tak, trzy pięćdziesiąt, tam nawet łamane na pięćdziesiąt pięć. No ten sam przyrost co u brata, czyli pięćdziesiąt gram dziennie, to takie według mnie jest może nie tyle optymalne, co, co dobry wynik. Nie bardzo dobry, ale dobry wynik. I jeszcze wezmę jedną sztukę, bo też nie będę wyciągał wszystkich. Pokażę Wam samczyka z tego trzeciego miotu, który dosyć niedawno był pokazywany na Facebooku, a więc jest to ten z miotu po samiczce W dwa czternaście czterdzieści dwa, która notabene e, pojechała do Mateusza Markowskiego. I jeszcze jak tutaj mam już ten wątek Mateusza, który to jest następny mój serdeczny kolega, przyjaciel, tylko ten z zupełnie drugiej strony Polski, bo z Pomorza. On przywiózł mi w drugą stronę, czyli wziął ode mnie króliki i przywiózł mi jedną samiczkę, tam z moją genetyką. To Wam pokażę po tym samczyku ją na stole, jaki, jaka to jest sztuka i coś więcej o niej opowiem. Ale jeszcze tylko teraz w gwoli ścisłości zważę tego samczyka, bo według mnie to jest najzgrabniejszy. Tamten pewnie będzie najmocniejszy samczyk, ten natomiast jest taki najzgrabniejszy, ten o numerze dwadzieścia, z tych miotów październikowych po tym samcu. Ale tego to nawet nie wiem, jak stoi wagowo. Zaraz zobaczę, razem z Wami się przekonam. trzy trzydzieści pięć. No, pff, porównywalny, przyzwoity, czy też bardzo dobry wynik, tylko to będzie królik na zupełnie innej okrywie, na ciemniejszym włosie. To jest okrywa złapana ze strony matki. No tam geny Krzyśka Szeligi, więc to są ciemne króliki, zupełnie inny typ barwy włosa niż to, co, co ja tutaj mam z tych swoich linii. Idę po to samiczkę Mateusza i o niej słów kilka Wam opowiem.
No i na stole wylądowała rzeczona wcześniej samiczka od Mateusza. Samiczka urodzona dwudziestego ósmego czerwca już minionego roku, czyli królik sześć miesięcy i tydzień. Samiczka ultra ciemnej barwy. I to nie jest żelazisty królik, to jest tak ciemna, szara barwa i to jest barwa, bo jej ojcem jest mój królik, samczyk o numerze W dwa trzy trzy sto pięćdziesiąt trzy. Matka była od Mateusza, tylko ten trzy trzy sto pięćdziesiąt trzy to też jest z linii Krzyśka Szeligi i tam ta ciemność jest taka, że jak już wskoczy, to naprawdę one się utrzymują na długo i na mega ciemnej okrywie, ale zobaczcie, jaka to jest zgrabna samiczka. Samiczka sześciomiesięczna, wagowo ważyłem ją przed chwilą, ma siedem trzydzieści. Ładna głowa, ładna łapa, no ta okrywa, to, to sami widzicie, bardzo ciemny kolor, a przy tym utrzymane są wszelkie niezbędne kwestie dla szarego królika, czyli przypruszony ogon, podszycie między barwa, wszystko jest, tu nic się nie rozmyło, ale mamy do czynienia z taką mega ciemną barwą. No i fajnie, bo wrócił gen. Mateusz wyciągnął z tego samca naprawdę bardzo dużo, bo tam na wystawie w Pniewach i w kolekcji kwietniowej były dzieci tego samca i tak naprawdę bardzo mocne sztuki. No dobrze, cieszę się, że moje króliki idą w świat, dają dobre owoce i potem jeszcze to do mnie wraca, także to też jest obopólna satysfakcja, bo ja zadowolony, że komuś wyszło, ktoś zadowolony, że u niego wyszło, a jeszcze wróci tutaj do mnie genetyka trochę wymieszana z genami królików Mateusza, także jakiś tam mały, mała dorzutka obcej genetyki wskoczyła. Już notabene tam jeszcze chyba z drugiej strony, z tej strony matki też był mój samiec, jeżeli się nie mylę. Już nie pamiętam jego numerów, ale, ale to taki, co tam z dwa lata temu chyba, czy trzy lata temu Mateusz go brał ode mnie. Także tamte geny mojej hodowli na Pomorzu również się przewijają. Ale no, zgrabna samiczka. Wziął ciemną samicę, przywiózł ciemną samicę, bo wziął matkę tych, tą czternaście czterdzieści dwa, ona była bardzo ciemna i, i równie ciemna, tylko o pół roku młodsza przyjechała, także jeszcze tam troszeczkę poczeka i pewnie końcem stycznia zacznę jej, jej krycie, jak będzie miała siedem miesięcy. No ale zobaczcie sami, sami ocencie, jaki to jest fajny, zgrabniutki króliczek. Cieszy mnie to, że, że taka wyszła, że fajna jest i na pewno Mateusza również jej rodzeństwo jest na takim samym albo i lepszym poziomie. Cóż bym dodał na, na sam koniec, bo ta nagrywka jak zawsze się przeciągnęła. A, wiem, na sam koniec jeszcze chciałbym tutaj poruszyć aspekt, bo też było do mnie skierowane te pytanie, o którym już kiedyś opowiadałem, odnośnie wieku krycia samic i samców.
Ja od paru już lat jestem w tej kwestii niezmienny, więc co do, co do samic kieruję się wiekiem, utrzymuję minimum te siedem miesięcy, z tego względu, że chyba opowiadałem kiedyś, kryłem nawet młodsze samiczki, sześciomiesięczne, bo one bardzo, no tak jak wiecie, samiczki zazwyczaj się szybciej rozwijają, szybciej łapią wagę, no bo tak sobie ustaliłem, że to osiem kilogramów, no i często te sześciomiesięczne miały już osiem kilogramów, więc dawałem do samca, one bardzo szybko się zakacają, no bo to jest taki ich początek. Tylko bywało tak, że te samice się zakacały i często traciłem samice przed wykotem w ostatniej chwili albo po wykocie. I potem jak rozmawiałem tam z innymi doświadczonymi hodowcami, to właśnie powiedzieli mi taką kwestię, że ona tutaj, te samice z zewnątrz w tym wieku sześciu miesięcy, no już teoretycznie praktycznie są gotowe, rozwinięte, bo wielkość wszystko, ale w środku jeszcze nie do końca jest rozwinięty ten układ rodny, nazwijmy to tak, drogi rodnej. Tam się może przy wykocie coś zablokować, coś zadziać, czy pęknąć, czy po prostu hormony jeszcze nie wszystkie są tak właściwie rozwinięte, żeby ten organizm był przygotowany od środka, czyli wewnętrznie na przyjęcie maluchów, na przyjęcie tej ciąży. Dlatego mówię, no jeszcze ten miesiąc, miesiąc robi różnicę, poczekaj. No jak już przeniosłem to granicę dolną do siedmiu miesięcy, to już takie historie się nie działy, nic tam się z nimi złego nie działo. A co do tych kwestii, że królik za młodo kryty nie urośnie, no to, to ja zawsze się z tego tak delikatnie mówiąc śmieję, bo samców to nawet i sześciomiesięcznych, a nieraz jak był wybitnie rosnący, to i młodszy krył i nigdy nie wpływało to na to, żeby on się zatrzymał w rozwoju, gdyż tak naprawdę jeżeli ktoś już troszeczkę tam ogarnia ten temat, no to łatwo jest sobie wydedukować. To już jest tak najprościej, jak się da przedstawić, że za rozwój, za wagę, za wielkość to wpływ mają tak naprawdę trzy aspekty. Pierwszy to jest genetyka, co jest zapisane w kodzie genetycznym, a na zapisy kodu genetycznego, na to, co jest pisane, to moment rozrodu nie ma, czy też krycia nie ma wpływu. Drugie to jest żywienie, a trzecie to jest zdrowotność. Jak królik ma urosnąć, to wyrośnie, kiedy go nie zaczniesz kryć. Jak ma urosnąć do ośmiu kilogramów, to urośnie przykładowo w wieku sześciu miesięcy i przeskoczy tego dalej, a drugi będzie dwanaście miesięcy do tego rósł. Jak ma urosnąć dziesięć kilogramów, a będziesz go krył, jak będzie miał te sześć miesięcy, to i tak urośnie. Ja zawsze wszystkim powtarzam, moim najlepszym przykładem, poza innymi samcami, ale takim najlepszym do zwizualizowania przykładem będzie ten samiec już wielokrotnie wspominany M sto sześćdziesiąt siedem trzy jeden dziewięć jeden, czyli wiceczempion boguchwalski z dwudziestego pierwszego roku. Królik, który rozpoczął swoje użytkowanie w rozrodzie mając niespełna siedem miesięcy, ważąc tam osiem z dużym hakiem i nie zatrzymał się, dorósł do ponad jedenastu kilogramów, nie wpłynęło to na niego zupełnie, a nieraz jest nawet tak, że w przypadku samca, poza tym, że jest trochę bardziej pobudzony w klatce, to pobudza też apetyt. Te, te, te pierwsze krycia powodują, że on jeszcze chętniej zaczyna jeść i tak naprawdę nie ma to żadnego wpływu. A powiem jeszcze bardziej przykład z życia.
Jeżeli nastolatki bardzo wcześnie rozpoczną swoje no, życie, no to oni nie przestają rosnąć. Oni nadal wyrastają, nie zatrzymują się w tym wieku czternastu piętnastu lat pod względem wyglądu, wielkości, tylko, o, brzydko nabrudziła mi na stole, chyba za dużo już gadam, tylko normalnie dorastają. Także no, te opowieści, że za wczesne użytkowanie to wpłynie na to, że królik nie urośnie, to naprawdę czasem aż się zastanawiam, no, na, na czym to opierają to swoją wiedzę, bo na pewno nie na doświadczeniu w hodowli, bo jeszcze nie miałem przypadku takiego, aby samiec czy też samica po wczesnym użytkowaniu rozrodczym przestały rosnąć, tylko wręcz przeciwnie, samice, tak jak Wam wspominam, zawsze po pierwszych maluchach nabierają takiego największego swojego, najmocniejszego wyglądu. To jest taki ich pik wyglądowy, wagowy. Także to wbrew temu, co się, co się ogólnie, nie wiem, gdzie to tam jest powielane i na jakiej zasadzie, no to to zupełnie nie ma pokrycia w rzeczywistości. Dobra, to by było na tyle dzisiaj. Dzięki, wszystkiego dobrego w nowym roku raz jeszcze. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.